Słuchajcie, dawno nas tutaj nie było, ale wracamy, ponieważ zaczynają się na nowo nasze podróże. Troszkę ogarnialiśmy się w Katowicach, remontowaliśmy mieszkanko, a teraz wracamy na podróżnicze tory i lecimy, ale jeszcze nie powiemy w sumie gdzie. Pewnie się sami przekonacie.
Albo już dawno wiecie, bo śledziliście nas na Insta Stories.
Instagramy, Facebook i tak dalej, ale vlogi też będą z ładnymi widoczkami i fajną muzyczką pewnie.
<laughs> I dobrym jedzonkiem, i dobrym piciem, i
I naszymi super przyjaciółmi, ponieważ jedziemy siedmioosobową ekipą i na pewno będzie wesoło.
to jest.
Poznacie ich wszystkich.
Także zapraszamy do oglądania. Zostańcie z nami. Będzie super.
Moi drodzy, no to oficjalnie jesteśmy w Atenach! Podstawa oczywiście to jest mieć dobry samochód, dlatego wypożyczyliśmy Suzuki Baleno z wypożyczalni Let's Drive, gdzie można płacić kartą i kredytową, i debetową, pełne ubezpieczenie. Także gorąco polecamy. Jest to chyba najlepsza opcja, bo przeszukałem cały internet, więc jak coś, to bierzcie śmiało. Co masz dobrego?
O nie, nie pamiętam, pamiętacie jak to się nazywa? Z oliwkami i z pomidorkami. A pan mnie nauczył, zapomniałam. Idę się spytać.
To takie greckie śniadanie.
Break time.
Kasia, ty masz to samo.
Tak. Co to jest?
Kuluri?
Z serem i z pomidorkami. Bardzo dobre.
Chyba kuluri.
A wy macie coś innego ciekawego? Wszyscy wzięli to samo w ogóle.
Wszyscy wzięli to samo,
Czyli to musi być bardzo dobre.
bo pan powiedział, że jego brat pracuje w Londynie i żoną brata jest Polka, która nauczyła go powiedzieć świeżonka. Więc stwierdziliśmy, że na pewno będzie warto.
Już wiem. Kuluri. Kuluri.
Cool.
Kuluri. Pan powiedział. <laughs>
I taki pyszny soczek świeżo wyciskanych pomarańczy za 80 centów.
W Atenach znaleźliśmy nocleg na Airbnb za 35 zł od osoby za noc. Takie wielkie mieszkanie. Tutaj mamy salon, w którym spała Kasia. Taras. O, taki wielki, że tam jeszcze sięga. Salon, tu jest taras. Jest I fajnie, fajowo. Następni, proszę. Tu jest toaleta numer 1. Tutaj spała Gosia z Szymonem. I uwaga, to jest śmieszne, jakie mieli okno. Tada!
Z widokiem na kuchnię.
Hejka.
Ja znam ją, znam ją.
Kuchnia.
Siemanko, witam w mojej kuchni. Jak widzicie, mamy tutaj elektryczny opiekacz, piekarnik i dwa palniki. Właściwie dlaczego palnik, skoro jest na prąd? Tam się nic nie pali.
O, a tam Gosia skacze.
Tam jest Gosia.
Gosia ze swojego pokoju.
Tu jest drugi balkon.
Chodźcie, chodźcie. Pokażę wam, jak wygląda betonowa dżungla.
Właśnie, to jest śniadanie. A tu jest śniadanie do łóżka po prostu od razu.
Kuchnia nawet ma balkon, to jest niespotykane.
Tak. Tutaj prawie każde pomieszczenie ma balkon. Zupełnie jakby było mało przestrzeni dotychczas. Aczkolwiek jeżeli mówimy o przestrzeni, spójrzcie na to.
3 minuty.
Betonowa bryła na betonowej bryle.
3 minuty. Radziu z Karoliną tu spali.
Radziu, Karol.
Też mają balkon. A tu my.
I też mamy balkon. Jesteśmy w Central Market, gdzie jest mega głośno, gwarno i sprzedają barany wielkanocne. Jestem
Kochanie, właśnie mnie okradli.
Co?
Wzięli mi telefon. <laughs> Szymon mi ukradł i tak właśnie mi udowodnił, jak bardzo moja torebka jest do dupy. Bo wyjął tak... Nie wiedziałam, nie?
10 minut.
Właśnie.
Nie szuka zdecydowanie, wszystko
King.
Kurwa, myślałam, że zginę, nie?
wyrzuca. A ja tak stoję obok.
Looking for this?
No.
No, to pięknie.
Ten euro.
Za 20 euro będzie grecką boginią.
Mi się ta mega podoba.
Tu znalazła.
Może przymierzyć.
Która, Kasia?
Która?
Przedstaw się, Radziu.
Ja ci już dają te?
Byłam tu.
Legome Radokles, ime apo Polonia.
<laughs> Brawo, brawo. Byłaś tu, pamiętasz?
Tak, teraz sobie przypomniałam. Pamiętam tą kawiarnię.
Kinga pamięta z Grecji jedzenie. Albo kalmary, albo...
Nie, pamiętam, bo ja nie chciałam wchodzić na Akropol, bo tu było 40 stopni i chciałam z koleżanką zostać tu i nie iść dalej.
Ale najbardziej znanym jest Akropol. Otwarty codziennie od 8 do 19. Wstęp płatny. Na szczycie starego, stromego zbocza znajdują się Propyleje, monumentalna brama Akropolu wybudowana w latach 437-432 przed naszą erą, zaraz po ukończeniu Partenonu. Na prawo stoi mała świątynia Ateny Nike Apteros, bezskrzydłej, ukończona około 424 roku przed naszą erą.
Pamiętajcie, że są dwa rodzaje biletów. Jeden normalny 20 euro, drugi 30 bardziej rozszerzony na większość atrakcji. I jest jeszcze zniżka studencka, wchodzicie wtedy totalnie za darmożkę, więc warto być studentem i przyjechać jeszcze do Grecji. Kinga, czy ty 12 lat temu jak byłaś,
15. A no to coś na pewno remontowali, bo oni tu cały czas remontują.
to nadal...
Dostali 5 milionów euro od Unii, więc jeszcze chyba nie przepultali tego przez 15 lat. Chyba.
Partenon to po grecku dziewica. Jakoś tak to było.
Ale ci podwiało sukienkę, Kasia!
Masz.
Partenon jest największą atrakcją na wzgórzu Akropolu. Jest to świątynia wybudowana w V wieku przed naszą erą, poświęcona bogini Atenie. Nie należy go mylić z Panteonem, który jest świątynią położoną w Rzymie.
Ateny są stolicą Grecji tylko 185 lat. Wcześniej było to Nafplio i ogólnie mieszka tu 4 miliony osób, a w całej Grecji 11. Ja tu jestem drugi raz w życiu. Ostatni byłam 15 lat temu, a to już chyba mówiłam wam, ale to nieważne. I zmieniło się tyle, że jest czyściej, ale dalej trochę śmierdzi sikami w całym mieście niestety. I jest w ogóle też dużo bezdomnych. To tak, jeśli chodzi o minusy. Jest bardzo gorąco. To nie wiem, czy to plus, czy to minus.
Andrzej, patrz, jaka dupa tu siedzi.
<laughs> Dzięki, Andrzej.
Dzięki, Szymon.
A same Ateny to trochę taka betonowa dżungla. No ale jednak zabytki z przed naszej ery robią robotę. Szkoda tylko, że są w większości mocno odbudowane i mało co tu zostało z takich starych rzeczy. No ale dobra, nie można mieć wszystkiego.
Ja jestem z tych starych 30 lat, nie? Także no.
Ale to tak czy siak, że 300 tysięcy.
Ale no był raj po prostu, było inaczej, także wiecie, było fajnie, dlatego to się wszystko zjechało i dlatego musiał być ten kryzys, nie?
No tak.
Ten marmurowy stadion, to wszystko to było bez żadnych biletów, to było kiedyś naprawdę super.
No tak.
No zepsuło się, teraz minęło, będą wybory niedługo, znowu, także się zmieni znowu na lepsze, także
Ale jest i tak lepiej chyba niż parę lat temu, nie?
tak, jest lepiej,
To się odbiło.
Już po kryzysie odbiło się.
odbiło już jest inaczej, no lepiej. No klimat jest przede wszystkim super, jedzenie jest super, dłużej się żyje.
To prawda. To prawda.
Opieka dla dzieci, co ja mam dzieciaki, jest za darmo, medyczna, w ogóle wszystko.
Słuchajcie, musimy wam opowiedzieć taką historię, bo od wczoraj spotykamy mnóstwo Polaków tutaj w Atenach. Wczoraj w knajpce, dzisiaj pan po prostu tak nas zagadał, sprzedawca, którego wcześniej mogliście posłuchać. No i powiedział nam, że jest 700 tysięcy Polaków w całej Grecji.
Tak.
Nie, że było 700 tysięcy przed kryzysem, a teraz jest około połowa z nich, bo dużo wróciło, jak były problemy z hajsem.
Jak był kryzys. Parę lat temu. Teraz wszystko stanęło na nogi, ale mieliśmy okazję posłuchać o tym, na czym polegała w ogóle ta cała hossa tutaj. Bilety na stadion, na metro, wszystko było za darmo. Ciężko się dziwić, że pieniądze się skończyły i zrobiło się źle.
Ty wspominałeś o tym, prawda? O tych cyckach.
Jest wszystko. Ja jednak ten kształt poznam wszędzie.
Wszędzie. Szymon, dobre? Dobra, tradycyjna pita grecka.
Niesamowita.
Rozpływa się w ustach.
Czemu mi się robi?
Ευχαριστώ, ευχαριστώ. Perfetto.
A to co? A co to jest?
To jest pyszny grecki jogurt z czarnymi wisienkami.
Tu jest brama Hadriana.
No i na jednej stronie
I na jednej stronie jest napisane, ale to oto Ateny, starożytne miasto Tezeusza, a po drugiej oto miasto Hadriana, nie Tezeusza.
Tu jest miasto Tezeusza, a tu jest...
taki grecki suchar.
Kreatywność level low.
Nie grzeb go po jajkach. Fu!